Bracia i siostry, rozważaliśmy o tym, jak Boga rozpoznawać najlepiej przez Jego miłosierdzie. O tym, jak Bóg obecny jest w naszej modlitwie, jak również daje się poznać wtedy, kiedy doświadczamy krzyża. Dzisiaj natomiast chciałbym, abyśmy rozważyli, jak bardzo nasze wspólne działanie w Bogu jest skuteczne, jak bardzo owocne, jak bardzo Bóg wysłuchuje modlitw, które sprawujemy, czynimy jako wspólnota, jako ludzie zjednoczeni w Chrystusie. Któregoś razu zaobserwowałem, że bliska dla mnie osoba przeżywa wewnętrzne piekło. I pomyślałem sobie, że namówię tą osobę, aby przyszła przed Najświętszy Sakrament i powiedziała wszystko, co leży jej na sercu. Zaproponowałem, że pojedziemy samochodem do najbliższego kościoła, poproszę proboszcza o klucze do tego kościoła, był już wieczór, i będzie mogła ta osoba sobie wejść i zostać z Panem Jezusem sam na sam. Rozmawialiśmy w samochodzie o tym wszystkim. Podjechałem pod plebanię, wziąłem od proboszcza klucze i kiedy już chciałem zaprowadzić tą osobę do kościoła, ona powiedziała: nie, nie chcę. Najmilsi, nie znamy dramatów przeróżnych serc ludzi, których spotykamy na naszej drodze życia. Jeden z poetów napisał kiedyś, że nie znamy ani piekieł, ani nieb osób, które spotykamy na ulicy.
Ale możemy uczynić coś, co uczynili chociażby ci czterej z Ewangelii, kiedy widząc osobę sparaliżowaną na łożu, ściągnęli dach z miejsca, gdzie przebywał Jezus Chrystus. Spuścili go do Jezusa, a Jezus go uzdrowił. Ogromną moc ma modlitwa wspólnotowa. Modlitwa wielu w jednej konkretnej intencji. Papież Jan Paweł drugi w jednej konferencji o modlitwie powiedział przepięknie, że w modlitwie, tak jak uczył nas Pan Jezus, uznajemy, że Bóg jest Ojcem i że może On uczynić wszystko. Wszystko dla nas. Jest Ojcem, który nigdy nie odmawia, jak mówi Ewangelia. Zawsze daje Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Zawsze. Najmilsi, można by w historii bardzo dużo takich sytuacji określić, kiedy to za sprawą modlitwy zmieniał się bieg historii. Ostatnie takie przykłady, kiedy na Filipinach władali tamtym narodem ci, którzy go ciemiężyli. Inicjatywa oddolna. Postanowili tamci ludzie, że będą modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. Codziennie o piętnastą. O piętnastej modliły się tłumy. W końcu modlił się cały naród. I dokonała się bezkrwawa rewolucja. Ci, którzy ciemiężyli naród, oddali władzę. I teraz są ludźmi wolnymi. Może niewielu z nas pamięta z różnych przekazów historycznych, ale zupełnie również niedawno, zaraz po wojnie stacjonowały w Austrii wojska, wojska rosyjskie, bo one tam właśnie ze względu na to, że zdobyły tamte tereny, uzurpowały sobie prawo właśnie, że tam mogą stacjonować. Cały naród chwycił wtedy w latach czterdziestych, pięćdziesiątych za różaniec. Odbyła się wielka modlitwa całego narodu i wojska rosyjskie się wycofały.
Znamy również z naszej historii, opowieści naszych rodziców czy dziadków o cudzie nad Wisłą. Znamy odwagę oręża polskiego. Wiemy, jak wiele osób wtedy w tej walce z bolszewikami poległo, jak bardzo dzielnie walczyli. Ale to wszystko, to zwycięstwo i ten cud, który dokonał się nad Wisłą, był oparty również o ogromną, gorącą, wspaniałą modlitwę całego narodu. Ludzie modlili się w kościołach, modlili się leżąc czasem krzyżem nawet i błagali Boga o miłosierdzie. A On się zmiłował w niezwykły sposób. To, co można usłyszeć jeszcze w przeróżnych świadectwach Rosjan, którzy zostali pojmani po pewnym czasie do niewoli, mówili o tym, że widzieli niezwykłą, przepiękną panią. Mówili, że to jest Matka Boga. Nawet niewierzący ją rozpoznali. Mówili o tym, że pociski, które wystrzeliwali w stronę polskiego wojska, wracały w ich stronę. Mówili o tym, że Maryja objawiła się z aniołami, z husarią, również polską i aniołów. Najmilsi, to nie tylko było zwycięstwo oręża polskiego, ale tam, gdzie jest Maryja, tam również niewiasta pełna Ducha Świętego, tam również Duch Święty tak poruszył sumienia Rosjan, że oni nie byli w stanie walczyć, bo sumienie zaczęło im wyrzucać wszystkie grzechy, które poczynili po drodze w walce. I te wyrzuty sumienia ich wykosiły. Opowiadał jeden z gospodarzy, że oficer rosyjski poprosił go w ucieczce, aby zabrał psa z budy, sam wszedł do tej budy i tam trzy dni siedział w wielkim lęku. Ten gospodarz zlitował się nad nim i tylko donosił mu jedzenie i widział, że to nie, jedzenie znika z talerza. Po trzech dniach tego oficera już tam nie było. Trzy dni w lęku. Tak go sumienie gryzło.
Najmilsi, miejmy świadomość tego. To wszystko się stało ze względu na współpracę z łaską Pana Boga. Ze względu na to, że wielu, setki tysięcy Polaków, może i nawet miliony, modliły się wspólnie w tej samej intencji. Nie dziwmy się, że kiedy modlimy się w tej samej intencji, Bóg działa. Zobaczmy, że zostaliśmy zaproszeni do modlitwy również teraz, w tym niełatwym czasie. Może niewielu z nas o tym wie, ale biskupi poprosili o modlitwę w intencji oddalenia pandemii. Poprosili mniej więcej w marcu zeszłego roku, aby modlić się codziennie jedną częścią różańca o godzinie dwudziestej trzydzieści właśnie w jedności. Tutaj w kościele oczywiście trwa modlitwa już od dwudziestej w przeróżnych intencjach. Modlitwa różańcowa. Zobaczmy, najmilsi, że Bóg chce, byśmy modlili się wspólnie, byśmy przeżywali Jego obecność razem. Zobaczmy, że Pan Jezus powołał apostołów. Zobaczmy, że Pan Jezus ustanowił cały Kościół. I zobaczmy, że kiedy jesteśmy w Kościele, to również objawia się to obdarowanie, którym Bóg nas obdarował. Bóg nas, którzy doświadczamy miłości tutaj na Eucharystii, kiedy kapłan mówi: idźcie w pokoju Chrystusa, to posyła do tego, by tą miłość, którą doświadczamy tutaj, żeby nią się dzielić, żeby ją objawiać światu. I tak właśnie ma się dziać. I nie dziwmy się, że tworzą się w parafii przeróżne wspólnoty, że jest we wspólno- w parafii Żywy Różaniec, że jest apostolstwo dusz czyśćcowych, że jest Odnowa w Duchu Świętym, Akcja Katolicka, ministranci, lektorzy, nadzwyczajni szafarze Eucharystii. To wypływa z doświadczenia miłości Boga. Ta cała posługa.
Zobaczmy, że to chyba najlepiej widać na samym początku, kiedy parafia powstaje. Jak każdy chce wnieść coś do, do tego dzieła budowanego Kościoła. Jeden przyniesie gwoździe, inny deski, jeszcze inny zorganizuje transport cementu czy innych materiałów budowlanych. Jeszcze inny przyjdzie i będzie pracował, będzie murował, będzie kopał. Przyjdą niewiasty, przyniosą kwiaty do ustrojenia kościoła. To wszystko wypływa z miłości, którą doświadczamy tutaj od Chrystusa. Miłość jest taka, że ona nie zniosłaby, gdyby się, gdybyśmy się ją, nią nie dzielili. Kiedyś się dziwiłem, dziwi, <laughs> dziwiłem czymś takim, że jedna ze wspólnot Odnowy w Duchu Świętym kiedyś postanowiła coś takiego, że będą za siebie się modlić wspólnie na spotkaniu modlitewnym i nagle zaczęły dziać się cuda. Dziwili się, że dzieją się cuda. Jak się modlą, modlą się wspólnie, to dzieją się cuda. To jest naturalny tok funkcjonowania Królestwa Bożego. Modlitwa dalej to doświadczenie Boga wypycha do działania w dobrym. Doświadczenie miłości wypycha do większej miłości. I tutaj, najmilsi, chciałbym Wam serdecznie, serdecznie podziękować za to właśnie, że, że budujecie tą wspólnotę. Za to, że tyle serca i dobra wnosicie właśnie tą wspólnotę parafialną. Że nie jesteście obojętni, że doświadczenie Chrystusa na Eucharystii powoduje, że faktycznie działacie. I nie tylko dla dobra tej parafii, ale dla dobra i całego Kościoła. Ja widzę to w, w tych działaniach dobrych mediów.
Jeżeli proboszcz by na takiej parafii został sam, to by nie zrobił nic. Ja widzę to czyniąc właśnie dobre media. Gdybym był sam, gdyby nie ludzie dobrego serca, moi pracownicy, wolontariusze, gdyby nie wasze wsparcie również, wielu z was wspiera to dzieło, to, to by po prostu nie funkcjonowało. Tego dobra by nie było. Dobra, które, które korzystają ludzie i w Polsce, i za granicą. To wypływa właśnie z doświadczenia miłości Boga. Najmilsi, miejmy świadomość właśnie, że będąc we wspólnocie, z jednej strony budujemy Kościół, a z drugiej strony Kościół buduje nas. Uczymy się przeróżnych cnót, których może byśmy się gdzie indziej nie uczyli. Nade wszystko cierpliwości i miłości. Chciejmy, najmilsi, być wspólnotą, modlić się wspólnie, rozwijać się wspólnie. Będziemy widzieć ogromne Boże owoce w naszym życiu. Amen.